Serio stajnia, chłopie. Tak. Ej, ej, tak. Prawko fura, rywalizacji natura. To nie bzdura, tylko sprawdź ten sport. Ślad na asfalcie i ten gumy swąd. Te nielegalne akcje z jazdą pod prąd. Ej, skąd? Nie znam tego z opowiadań. Sprawdź to, znowu ta mocna brygada. To ekipa ziomów, wysokie obroty. Pizda ze startu i wolne powroty. To jest gang ołowianej stopy. Nie kibice, to zakiery chłopy. Weź potrenuj, nie rób siebie idioty. Lubi spoty, żeby postać i pogadać. A my takie, by razem zapierdalać. Łeb, łeb, fura, furę. Ej ty chłopie, nie konopie, to adrenalina kopie. A ta Honda ci znów jest na topie. To jest gang ołowianej stopy. To te typy, wysokie obroty. To te ziomy mają tony ochoty, byś zobaczył na finiszu czerwone stopy. To jest gang ołowianej stopy. To te typy, wysokie obroty. To te ziomy mają tony ochoty, byś zobaczył na finiszu czerwone stopy. Arteria, coś dla chłopców PMA, co ich nie odpuszcza, napięta szena, ema, ema. Ej, pomacham ci na starcie, zanim ruszysz ty, ja dwójkę wpinam w aucie. Na pożarcie wpadłeś, pożarty zostałeś. Taki cwaniak byłeś, nie przypuszczałeś. 2,5 litra, z pogardą się śmiałeś. Skąd on dostałeś 1,6 cymbale? Ej ty ale, jakie kurwa ale, ale. Na wystrzale rozjebałem z jedyneczki. Fal start nie to R ósemeczki. Parki Toyo na starcie się nie pierdolą. Ej ty kolo, nowe mody się już kroją. Przełożenia na hybrydzie swoje robią. A co z tobą? Jakie masz zamiary? Nie do wiary, wyścigowe czary mary. To jest gang ołowianej stopy. To te typy, wysokie obroty. To te ziomy mają tony ochoty, byś zobaczył na finiszu czerwone stopy. To jest gang ołowianej stopy. To te typy, wysokie obroty. To te ziomy mają tony ochoty, byś zobaczył na finiszu czerwone stopy.